Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z aplikacji GeoGuessr. Słuchajcie, bardzo mi się spodobały te mapki e, robione przez ludzi. I słuchajcie, dzisiaj sobie zagramy Polska, Poland. Zagrało już prawie dwadzieścia cztery tysiące ludzi. Poziom jest średni. Średni wynik uzyskany jest czternaście tysięcy sześćset, dwieście pięćdziesiąt lokacji, dziewięćdziesiąt dziewięć lajków. Mój jest setny. Mam nadzieję, że, yy, że to pomoże, ten like. Report this map. U. Zagramy sobie challenge, ale jeszcze tutaj widzę, że mogę dołączyć do challenge'a z kimś. Fajnie by było takiego typka pokonać, tym bardziej, że zdobył tylko pięć tysięcy trzysta, ale to może kiedyś. Na razie zagramy sami. Lecimy z challenge'em. Tu, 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 tu. Chociaż w sumie można typa... Będziemy mieli te same miejscówki co on, tak powinno być, nie? Czemu by nie? A, bo on ustawił se, bo jak się bierze jego, to jest też również z jego timerem. Aha, no dobra. No to dwie minuty, kurde, będzie szybszy odcinek, wy lubicie szybsze odcinki, ale kurde, ja bym ustawił sobie na trzy i pół minuty, a nie na, na dwie minuty i dziewięć sekund. <laughs> Ojej, to się trochę wrąbałem, ale na szybko, na szybko, trudno, będą lagi. Jest jakieś lato, tyle wiemy. Tyle wiemy, że jest jakieś lato i to jest chyba południe Polski. Jakieś południe, południe. Mi się wydaje. Rejestracja, please, please. Nie? O nie, nie, nie. Gdzie tam rejestracja? Nie ma szans. Minuta została. Kompletnie nie wiem. Dużo rowerów, składaków. Mhm. Powinienem bardziej się w te osiedla zagłębić. Tu chyba nic nie znajdę. No ale trudno. Nie mogę? Mogę? Nie? Jeju, jeju, jeju. Niedobrze. O, fajny, fajny wózek. No tu nic nie znajdę. Stop, stop, stop.
Nic tu nie ma. Dobra, ja tam gdzieś tu. O, pyk. A ty, o ty kurde. No ale południe, no. No niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze się stało. Niech tu mi dadzą Poznań. Mam nadzieję, że miałeś Poznań, typie, bo będzie z tobą źle. O, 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 o. To tutaj może być... Tutaj może być dużo punkcików. Ły. Tutaj nic nie zobaczę. Może być B. Jaki numer? siedemset czterdzieści dwa. To mówię, to może być właśnie północ. Może być... A tu pięćset. Już tak średnio. Mirka. Ty se ustawiłeś gościu na dwie minuty, no. O, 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 o. Aleksandrów Łódzki. Mam nadzieję, że to to. No więcej nic nie, nie znajdę. Aleksandrów Łódzki. Mam nadzieję, że on tego nie widział. Przecież to jest bardzo widoczne. Aleksandrów Łódzki. Ja już tylko tego szukam. Żadnej trasy, nic. Czekajcie, jeszcze tutaj. Daj, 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 daj. Tu jakaś główna droga jest. Aleksandrów Łódzki. Pabianicka. E, no musiał to znaleźć. O! <laughs> Ale znalazłem. <laughs> Czekajcie. E, ulica Warszawska. I Pabianicka tutaj mam. Tutaj jest Pabianicka i to było dosyć niedaleko. I tu jest Pabianicka. Czekajcie. Szybko, szybko, szybko. Zaczynałem na... Chyba pojechałem... Czyli tu gdzieś. Pyk. Pięknie. Czyli byłem jeszcze dalej. Byłem jeszcze dalej, dobra. Jest spoko. Ciśniemy typa. Ciśniemy typa. Na razie z nim wygrywam chyba.
Dobra, już po nim. On tego na pewno nie zauważył. Jest ślepy. L- sześćset. O, to witamy w Wielkopolsce. Nic nie ma. O, Urząd Miasta. A. Urząd Miasta. Graczyk, Graczyk. Tam może coś być. Tam nic nie ma. Jakaś tablica rejestracyjna. Ja typa rozwalę jakąś. Jak znajdę jakąś rejestrację. Kilka takich. Ja z rejestracji tego ja, ja rozwalę go po prostu. Jest jakiś rynek. Jakiś rynek. Mi się wydaje. Nie wiem, czy tam było miasto, cholera. Stoję tu minutę. Trauguta. Rydułtowy. Rytuałtów. No i co to może być? Jeżeli znam już miasto. Flaga województwa? Nie, chyba nie. Dobra, to już miasto mi nic nie da, ale jakieś województwo, czyli tylko i wyłącznie tablice rejestracyjne i znaki mogę patrzeć. Też mi nic nie mówi, kompletnie. Chociaż Radlin? Radlin skądś znam. Radlin skądś znam. Jakieś tablice rejestracyjne i jesteśmy w domku. Nic innego nie potrzebuję. Radlin to bardziej północ. Znaczy, <laughs> nie wiem. Północ. Świętokrzyskie. O Jezu, jak mi wyje. Mozilla. Tu jeszcze jakąś tablicę. Proszę, B M W, B M W. Nie ma. Kurde. Ty, bo nie dam. Eee, Radlin. Zdążyłem? Zdążyłem. Aj, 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 aj. Aj. Hu, hu, hu. A, wciąż chyba wygrywam. Dwie mapki zostały. Ty, kurde, nawet to jest fajne. Góry, dobra. Jesteśmy gdzieś na południu znów. Mhm. No nie wiem, co więcej tutaj. Ojej. O, Duszniki Zdrój. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że Duszniki Zdrój. Mam nadzieję, że on nie znalazł duszników. Czekaj. Tu są, o. Duszniki Zdrój. Yy, Słoszów. Może to być rejon Duszniki Zdrój, a to może być Słoszów właśnie. Suszyna. Słoszów miasto. Czy to, czy, czy to jest ulica? Nie, to jest jednak miasto. Kulin Kłodzki. To jest jednak miasto.
Mam nadzieję, że da w duszniki. Chyba że ruszy mózgiem. A zdobył pięć tysięcy trzysta. Ty, to ja już z nim wygrałem chyba w ogóle. Bo chyba miał pięć tysięcy trzysta, nie? Teraz tak sobie przypomniałem. Biedronka. Biedronka musi być w takim miejscu małym. Halo, Biedronka. Biedroneczko. Nie ma Biedronki. Mm. Nie ma w ogóle Biedronki. To jest już duszniki są. Mm. Przepraszam. No cóż. Dam to. Nie pamiętam, czy tam się skręcało, czy nie. Tam jeszcze jest drogowskaz. Szybko, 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 szybko. To jest ósemka, trójka, nie wiem. Ty, jesteśmy przy głównej drodze. Cóż, tu, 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 czyli to może być bardziej kemping tu. Czy to był ten kemping? Numer dwieście siedemdziesiąt siedem? Teraz nie wiem. Ja, gra, ja gram z jakimś debilem. No, za przeproszeniem, no. czterdzieści jeden metrów. Muszę to zobaczyć. Tak jest. Tak jest! Mamy to! Brawa dla mnie. Pięknie. No, bo tutaj drobnostka, dwa punkciki. Dało się znaleźć na spokojnie. Wygrałem z nim. Łatwiutko. Policja. siedemset numer. Nie znam tych tablic, ale to może być duże miasto. Większe przynajmniej. O, tak powiem. Bukiet, Bank Bol Polski. Daj mi jakąś tablicę. Tutaj, tutaj będzie tablica. Jak załaduje mi. Ajajaj, szkoda. Też nic z tego. Też nic z tego. I teraz się uda. Haha, nie. Teraz się nie uda. Stare miasto to będzie. Ja już z nim wygrałem, co prawda. Już to nie wiem, który raz powtarzam. Nie wiem w ogóle, czemu on dał północ, jak tam były góry. Nie wiem, on się wkurzył, czy jak? Ten typ? Nie, ja nie wiem. Tutaj nic nie da.
Dlatego mówiłem. Czy ja powiedziałem przed chwilą Gdańsk, czy nie? Jeśli nie, to teraz tak mówię, że to może być Gdańsk. Te rejony. Było dużo informacji, ale trudno. No to musi być jakieś morze rzeczywiście. Chyba nic nie znajdę już. A to jest Maryi Szaszłyków. Bo jeszcze nic nie dam. Co? Międzyzdroje? Jak? Co? Gdzie? Tu, Międzyzdroje. Nie, moim zdaniem, no właśnie. <laughs> On chyba też tu dotarł. On chyba też tu dotarł. A to wyglądało jak, jak właśnie morze. Międzyzdroje. Ja pierdzielę. Tam była ulica Warszawska. Ja przeczytałem chyba Międzyzdroje Warszawskie, nie pamiętam. Tam była ulica? <laughs> Ale chyba też tutaj dotarł. Też pewnie może na ostatnie sekundy. No cóż. No cóż, nie wyszło. A tu jest gdzieś też między coś. Między, między. Mierzęcin. Gdzieś tutaj jest Międzychód. O, tutaj. Międzychód. Międzywodzie. Znaczy jednak mogłem się wstrzelić tutaj w jakiś, jakiś Kołobrzeg. By było dobrze. Ale tutaj jest granica. Deutschland. Kurde. Lubin. Mogło być lepiej. Mogło być wiele lepiej, chociaż i tak wygrałem tutaj w tej, w tej mapce. Ja trzydzieści jeden punktów, on dwadzieścia sześć. Więc ja oceniam to na... Nie wiem, tam było Międzyzdroje. No pięć, da się to znaleźć na spokojnie. Na trzech minutek bym pewnie ogarnął to. dziesięć i pół tysiąca mogło być na pewno zdecydowanie lepiej, ale ja jestem bardzo zadowolony. I ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnych materiałach z GeoGuessra. Jeśli wam to się spodoba, piszcie w komentarzach. Pa, pa!